Tabele przestawne, podobnie jak i cały Excel, to bardzo sprawiedliwe narzędzie. Ono za wiedzę wynagradza, za niewiedzę, no niestety, karze, albo przynajmniej utrudnia nam skutecznie pracę. Dlatego dzisiaj postanowiłem się podzielić z Wami moim doświadczeniem, jak ja pracuję z tabelami przestawnymi, co wykorzystuję, czego unikam, aby praca była prosta, szybka, przede wszystkim skuteczna. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek będzie po części powtórzeniem elementów, które już pojawiały się w dotychczasowych spotkaniach w ExcelCoffeeRoom, ale postanowiłem to wszystko zebrać w całość i wybrać takich 10 moim zdaniem kluczowych, ważnych informacji na temat tabel przestawnych. Zacznijmy może od pierwszej, tworzenie tabeli przestawnej. Ważna rzecz, tutaj nie będę się powtarzał. Twórzmy tabele przestawne w oparciu o tabelę. W naszym tutaj dzisiejszym scoresheetie w arkuszu baza jest tabela, taka przykładowa tabela sprzedażowa. Tutaj jest praktycznie sporo, 41 tysięcy ponad wierszy, więc na tej podstawie będzie nam łatwiej przetestować. I właśnie, ważna rzecz, tabela. Tutaj widzimy projekt tabeli, od razu widzimy, że mamy do czynienia z tabelą. Ważna rzecz, nazywajmy tabelę, nadajmy nazwy własne, ponieważ łatwiej się potem będzie posługiwać się tymi obiektami w trakcie pracy. Także to jest jedna rzecz, czyli twórzmy tabelę. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będziemy dodawali nowe pozycje do tej tabeli, to automatycznie ten zakres się tutaj będzie rozszerzał. Ale jest jeszcze druga metoda, wykorzystanie tak zwanego obszaru nazwanego. Tutaj w arkuszu baza nazwana są dokładnie te same dane, ale zobaczmy, jeżeli je zaznaczymy, możemy zrobić tutaj Ctrl A i tutaj od razu w polu nazwy widzimy B dane, czyli zastosowałem tutaj taką nazwę dane, przepraszam, formuły, mamy menadżer nazw, w menadżerze nazw, mamy bazę danych i tutaj jest sztywny zakres. Sztywny, czyli na sztywno zaznaczyłem zakres komórek, no i tutaj już tego efektu byśmy nie mieli, ale jest pewien trik, może teraz pokażę, w jaki sposób zamienić tą nazwę na nazwę dynamiczną, czyli wejdźmy jeszcze raz do formuł, menadżer nazw, weźmy sobie tą nazwę B dane i co tutaj powinniśmy napisać? Powinniśmy zastosować funkcję, znaczy możemy, tak? Przesunięcie, przesunięcie, otwieramy nawias, teraz zaznaczamy pierwszą komórkę. Ważne, żeby te dane były w odrębnym arkuszu i zaczynały się od wiersza i od komórki w ogóle A1. Przesunięcie A1, potem średnik 0, 0, co oznacza, że nie przesuwamy tego pierwszego punktu, tylko zaczniemy właśnie od komórki A1. Potem piszemy ile niepustych, Otwieramy nawias i teraz zaznaczamy całą kolumnę. W ten sposób zamykam nawias, średnik i teraz jeszcze muszę podać, ile tutaj mam nazw, mam kolumn. Mam 5, 6, 7, 8 kolumn. 8, nawias, zamykam, Enter. Wow, wprowadzono za dużo argumentów do tej funkcji, czyli coś tutaj źle zrobiłem. To teraz tak od razu dobrze nam to wyszło. Jeżeli staniemy gdziekolwiek tutaj, kliknijmy F2, ponieważ wtedy będziemy mogli przejść. No oczywiście, coś źle zrobiłem, więc może jeszcze raz tutaj poprawię tą funkcję. Równa się przesunięcie. Jeszcze raz wybiorę mój punkt, wybieram A1 tutaj. 0, 0. Teraz ile niepustych? Pustych. Otwieram, zaznaczam całą kolumnę. 8, zamykam, Enter. Prawdopodobnie coś za pierwszym razem źle zrobiłem. Jeżeli przejdziemy w to pole, klikniemy F2, to znaczy w ogóle klikniemy, to zobaczcie, że tutaj program już mi zaznaczy cały ten obszar. I tutaj podobnie jak w tabeli, ten obszar by się nam rozszerzał. I przejdźmy teraz tutaj do arkusza T1. Ta tabela jest utworzona w oparciu o tabelę, czyli nazwę tabeli. I tutaj właśnie też podpowiedź, jak szybko tworzymy tabelę. Wstawiamy tabelę przestawna z tabeli i jeżeli teraz mam, moja tabela nazywała się, no właśnie, TB baza chyba, TB podkreślenie, nie, bez podkreślenie baza. Ok, tabela zostanie utworzona, pojawiło mi się. A druga metoda, kiedy wykorzystam obszar nazwany, no to mogę zrobić tak, wstaw tabela przestawna. I teraz ciekawa rzecz występująca właśnie w przypadku obszarów nazwanych. Jeżeli tutaj mam otwarte okno i kliknę F3, to program mi podpowiada, jakie mam nazwy, obszary nazwane. Mam B dane. Jeżeli zrobię OK, o, już dokładnie mogę sobie tworzyć tabelę przestawną. I dokładnie ta druga tabela tutaj jest wykorzystana, zbudowana w oparciu o obszar nazwany. No dobrze, przejdźmy może dalej. Pomniejszę tutaj, żeby może lepiej było widać, styl tabeli przestawnej. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ tworząc tabele przestawne, generalnie mamy do wyboru trzy opcje. Formę kompaktową, w formie konspektu i w formie tabelarycznej. Zazwyczaj, jeżeli tworzymy tabelę przestawną, tutaj jest obrazek, to ta tabela tworzy się w formie kompaktowej. Jak to wygląda? Przejdziemy sobie może tutaj na koniec i wstawię tabelę przestawną. Wstaw tabela przestawna, z tabeli zakresu napiszemy TB baza, czyli w oparciu o bazę. I teraz na czym to polega? To widać, kiedy mamy więcej grup, czyli jeżeli ja zrobię tutaj sobie region, a potem dam miasto, to zobaczcie, jak się teraz ustawia w ten sposób. No właśnie, u mnie ustawia się inaczej. Podejrzewam, że w waszych komputerach, jeżeli jeszcze nigdy nie zmienialiście układu domyślnego, jeszcze dam sobie nazwę klientu, czyli ja mam układ tabelaryczny. Natomiast standardowo w większości komputerów, to można powiedzieć fabrycznie, to jest układ kompaktowy. Kompakt, czyli te wszystkie dane, zwróćmy uwagę, A tutaj sobie przejedziemy, przejechałem trochę na dół za bardzo, tak, teraz powiększę. Kompakt, wszystko jest zawarte w jednej kolumnie C. Do pewnych raportów ten układ jest dobry, natomiast jak dalej pokażę na przykładzie raportów sprzedażowych, on nie jest zbyt wygodny, zwłaszcza jeżeli będziemy mieli tutaj więcej danych. Ja wolę stosować układ tabelaryczny albo drugi układ, czyli układ raportu w formie konspektu. Czym to się różni? Od razu tu już widać, że poszczególne grupy lądują w innych kolumnach i dlatego ja wolę tego typu układ. Układ, tak żeby szybko rozróżnić, czym jest różnica układu konspektu a tabelarycznej, to zobaczmy, że w konspekcie następuje tak jakby konspekt i potem kolejny rekord, czyli kolejna grupa, pojawia się wiersz niżej i potem miasta, tak? Czyli jest taka kaskada konspekt. W układzie tabelarycznym, jeżeli wejdziemy w układ tabelaryczny, tutaj pojawiają się poszczególne grupy, jedna dokładnie w tych samych wierszach. I teraz ważna rzecz, jeżeli mamy jakiś ulubiony styl tabeli przestawnej, to warto go ustawić jako układ domyślny. Jak to robimy? Załóżmy, że to jest mój układ, właśnie tego typu układ tabelaryczny. Wchodzimy w plik, opcje, dane i tutaj mamy układ, edytuj układ domyślny i teraz wystarczy kliknąć importuj, no, nawet mogę zrobić OK. I teraz już od tego momentu, kiedy będę tworzył nowe tabele przestawne, one będą miały ten układ. Polecam, warto to stosować, bo kiedyś niestety dużo czasu traciłem na to, że za każdym razem przestawiałem te tabele. Dobrze, wejdźmy teraz, jak już mamy tabelę przestawną, tak jak tutaj, to wejdźmy w opcję tabeli przestawnej, ponieważ też tutaj Excel standardowo, niestety, ale robi takie niezbyt, ja bym powiedział, optymalne ustawienia. Pierwsze, automatycznie dopasuj szerokość kolumny podczas aktualizacji. Mnie to osobiście bardzo wkurza, ponieważ kiedy tworzę opcję tabelę przestawną, to standardowo jest to włączone, więc ja to wolę wyłączyć. Co ciekawe, ta cecha też może być zapisana w stylu tabeli, tabeli domyślnej, więc jeżeli tak utworzycie, to już ten parametr zostanie zapisany. I to powoduje, że jeżeli odświeżam, to zostają zachowane moje szerokości kolumn. Ja to osobiście <clears throat> stosuję, polecam. Drugi temat to jest to, że warto też tabelom nadawać nazwy. Jeżeli klikniemy prawy przycisk, opcję tabeli przestawnej, to tutaj widzicie tabela przestawna 5, 6 i tak dalej. Komputer sobie numeruje. Ja zazwyczaj nazywam TP i na przykład, nie wiem, raport, tak? Obojętnie, czyli nadaję też jakąś nazwę. Pamiętajmy, że każda tabela, nawet w poszczególnym arkuszu, też będzie miała, może mieć swoje nazwy. OK. I potem łatwiej się będzie odnosić, zwłaszcza jak będziemy robili fragmentatory, slicery czy też osi przestawne. To jest ważna rzecz. No tak, tylko nie powiedziałem, gdzie ustawiamy opcje ogólne. Kiedy najedziemy na tabelę, klikamy prawy przycisk, pojawiają się menu podręczne i wybieramy opcję tabeli przestawnej. I teraz Tutaj automatycznie dopasuj szerokość, to wyłączamy, ja tego nie lubię. To jest to, co tutaj mówiłem, tu jest nazwa tabeli. I teraz co tutaj jeszcze mamy? Bardzo ważną rzecz. Tutaj w karcie dane mamy dwa ustawienia. <clears throat> Zapisz dane źródłowe z plikiem i o czym to świadczy? Standardowo też ta opcja jest włączona. Mamy tutaj tego ptaszka. To oznacza, że w momencie, kiedy zapisujemy plik, to dane tabeli przestawnej, pamiętajmy, że dane są zapisywane w tak zwanej pamięci podręcznej w cache'u. I jeżeli to jest zaznaczone, to można powiedzieć, że dublujemy dane źródłowe. Jeżeli mamy duże ilości danych, duże tabele przestawne, warto to wyłączyć. Ale jest tutaj jeszcze jedna ciekawa rzecz. Tutaj. Zachowaj elementy usunięte ze źródła danych. To jest taki bardzo enigmatyczny zapis. Niewiele on nam mówi, ale on ma bardzo dość istotne znaczenie. Standardowo jest tutaj też automatycznie i pokażę Wam mniej więcej, o co tutaj chodzi. Wyrzucę może tutaj z listy pól miasta, tak żeby, znaczy nie miasta, tylko klientów. Zobaczcie, że mamy miasta Lublin i Kielce tutaj, tak? I teraz zobaczcie, że tutaj przejdę sobie może do bazy, mojej bazy i mam pierwsze miasto Bydgoszcz, a ja tu sobie wpiszę na przykład Zamość. OK? Wracam tutaj do mojej tabeli i odświeżę. OK? I nagle gdzieś tutaj się powinien też pojawić Zamość. Chyba że gdzieś mamy, widzicie? Mamy Zamość tutaj. Pojawił mi się Zamość. I przepraszam, nie, to byliśmy już tutaj w trójce. Mamy tutaj Zamość. I teraz ciekawa rzecz. Wrócimy do bazy i z powrotem przywrócimy tutaj Bydgoszcz. Wrócimy do T3, tutaj byliśmy, odświeżymy. No i wszystko jest fajnie, natomiast zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli wejdę w filtr miasta, to tu się pojawia Zamość. Podobnie będzie we fragmentatorze. Jest to bardzo irytujące, ponieważ kiedy wybierzemy, no tutaj by się wydawać mogło, że ja mam takie wartości, ale jak ja wybiorę Zamość, to nic takiego nie istnieje. Zobaczcie, jest pusto. To dlatego, że stare dane, można powiedzieć, są przechowywane w cache'u, w tej pamięci podręcznej. I żeby tego nie było, robimy opcję tabeli przestawnej, dane i przestawiamy tutaj na brak. OK. I teraz wystarczy odświeżyć. I teraz zobaczmy. Nie ma, Zamość zniknął i o to chodzi. Także ten parametr jest bardzo istotny, polecam go stosować. Dobrze, skoro mamy tabelę, ustawiliśmy sobie opcję, to dwie takie dobre praktyki. Formatowanie wartości liczbowych. Zobaczcie, tutaj mamy dane sprzedażowe, są miejsca dziesiętne, nawet 3, 2 miejsca po po przecinku. Taki raport jest kompletnie nieczytelny. Pamiętajmy, że celem raportu nie jest pokazanie pięknych, prawda, kolorowych wykresów, tylko żeby te dane coś mówiły, więc zamieńmy format liczbowy. I teraz w jaki sposób? Najszybsza metoda, kiedy staniemy tutaj w obszarze wartości, klikamy prawy przycisk, format liczby i teraz wybieramy liczbowe. Ja najczęściej wybieram liczbowe, używam separatora. Jeżeli wartości dziesiętne dla mnie nie są istotne, robię OK, zrzucam. Zobaczcie, momentalnie wszystko jest tutaj <laughs> bardzo czytelne. Także to polecam robić. Zmiana nagłówków. Znowu suma sprzedaż, coś tam i tak dalej. Te nagłówki, nawet tutaj nazwa klient, ja mogę sobie nazwać na przykład odbiorca, tak? Jeżeli to będzie dla mnie czytelniejsze, warto to robić. Ale na przykład suma sprzedaż, tak, nie mogę napisać samej nazwy sprzedaż, ponieważ jeżeli to jest nazwa istniejącej kolumny w mojej bazie danych, to jest to niemożliwe, ale pokażę Wam ciekawy trik. Jest znaczek sumy i możemy zrobić sobie rzecz następującą. Możemy zrobić wstawianie, symbol, symbol. Wybieramy tutaj na liście znaczek sumy, ok, mam tutaj suma, wstaw, zamknij. Ok. Potrzebowałem to dlatego, że nie mogę tego dodać w tamtym miejscu, ale mogę sobie to skopiować, Ctrl-C i mogę sobie tutaj wejść i zobaczcie, mogę sobie zrobić Ctrl-V, czyli wklejam, Enter. O, i mam coś takiego, suma sprzedaż, a przy okazji chyba można by też tak zrobić, wstawianie działa, czyli nie musiałbym nawet kopiować, czyli mogę bezpośrednio symbol, o, mogę sobie dać jeszcze tutaj kropeczkę, o tak dla bajeru, Enter, tak? Czyli możemy tutaj zmienić i nawet możemy dodać fajne, ciekawe symbole. Idziemy dalej, T5, grupowanie. Tabela przestawna, zwłaszcza jeżeli pracujemy z datami, umożliwia nam grupowanie dat. I teraz jedna bardzo istotna informacja. Jeżeli analizujemy dane związane z datami, to pamiętajmy, święta zasada, nie zapisujmy dat w postaci październik albo rok 2022 w drugiej kolumnie miesiąc 11. Teoretycznie to już ta druga opcja jest lepsza niż ta pierwsza, gdybyśmy napisali sobie listopad, ale jeżeli stosujemy takie nazewnictwo okresów, to na przykład nie będziemy mogli zastosować grupowania, czy też osi czasu i nie będziemy mogli zgrupować na przykład w kwartały. Także stosujmy daty. Jaką datę zastosować dla października? Moja zasada jest następująca. Piszę zawsze pierwszy dzień miesiąca, czyli 1, 10, zobaczcie, mam 1 października i to jest dla mnie data, ale nigdy nie piszę październik. Słowo październik to jest tekst i dla komputera to nic nie mówi, chociaż nam oczywiście się kojarzy, prawda, z wykopkami, tak? Czyli wiemy od razu, co oznacza październik, ale komputer nie jest taki mądry, więc nie wie tego. No i teraz, jeżeli mamy daty, to możemy sobie grupować. Zobaczcie, miałem tutaj tabelę przestawną i normalnie u mnie w bazie daty są normalnie tutaj pierwszy dzień miesiąca.
Wrócimy sobie tutaj i jeżeli zrobimy sobie grupuj, to możemy wybrać kilka jednocześnie, czyli ja mam tutaj zastosowane grupowanie miesiąca i lata. I teraz jest bardzo istotna informacja. Pamiętajmy, że grupowanie przenosi się na wszystkie tabele powiązane. A co to oznacza? Jeżeli tworzymy tabele przestawne w oparciu o dokładnie o to samo źródło danych, to te tabele poprzez właśnie tą pamięć podręczną, taki jeden cache, one są połączone. W związku z tym, jeżeli ja zgrupuję w jednej tabeli daty, to automatycznie to grupowanie przenosi nam się na inne tabele. I zobaczcie, jak to działa. Tu mam zgrupowanie, na przykład tutaj w arkuszu T5, rok, miesiąc. Tu mam T4, też mam rok, miesiąc. Ale ktoś by na przykład powiedział, no ja tutaj to nie chcę mieć na rok i na miesiąc, ja to rozgrupuję. Teraz zobaczcie, co się stało. Tu jest data, ok, mam rozgrupowane, ale niestety w tej tabeli też nastąpiło rozgrupowanie. I to jest plus i minus, bo plusem, jeżeli chodzi o takie połączenie tabel, jest to, że jeżeli odświeżam jedną tabelę, to ta druga tabela przestawna też się odświeża. W związku z tym pytanie następujące, czy da się w ogóle rozpiąć takie tabele? Da się i są dwa triki na to, a ja pokażę pierwszy, najwygodniejszy. Trzeba skopiować naszą tabelę przestawną do odrębnego pliku. Jak najszybciej skopiować? Jeżeli stoimy w obszarze tabeli przestawnej, zróbmy Ctrl A. Ale uwaga, gdybyśmy jednak mieli filtr, czyli na przykład pokaż listę pól i ja bym sobie tutaj wrzucił dział, tutaj, to obszar tabeli wyskakuje jeszcze w filtr. Czyli jeżeli ja bym tu zrobił Ctrl A, to ja zaznaczam tylko obszar tej części, nie skopiuję danych tych i wtedy nie skopiuję tabeli. Także jeżeli tutaj nie ma, to wtedy jeszcze muszę zaznaczyć ten cały zakres razem z filtrem. Ja usunę ten filtr, czyli zrobię tak, Ctrl A, Ctrl C, kopiuję moją tabelę, otwieram sobie Ctrl N, zupełnie nowy arkusz, robię Ctrl V. Nie jest skomplikowana czynność. Teraz robię prawy przycisk odśwież. OK, teraz znowu robię Ctrl A, Ctrl C i teraz zobaczcie, co się stanie. O, tu gdzieś na dole wkleję. Teoretycznie wydawać by się mogło, że dokładnie to jest ta sama tabela, ale teraz patrzcie, co się stanie. Tutaj mam zgrupowane w tygodnie, a tutaj rozgrupuję to. I to nie wpłynęło na tą tabelę. Czyli w ten sposób ten trik spowodował, że te tabele zostały rozpięte. W związku z tym mogę stosować już inne grupowanie w jednej tabeli, a i inne w drugiej, ale pamiętajmy o bardzo istotnej tutaj implikacji. Wówczas te tabele musimy odświeżać niezależnie, czyli tutaj w tej tabeli musimy kliknąć odśwież i tutaj też. Także to jest taka ważna informacja związana z grupowaniem. Kolejny temat to fragmentatory, kapitalna rzecz, jeżeli chodzi o możliwości analizy. Zwrócę tylko uwagę na kilka takich ciekawych aspektów. Fragmentator, kiedy dodajemy, czyli jak go dodajemy, jeżeli staniemy gdziekolwiek na tabeli przestawnej, wstawianie, fragmentator, tutaj możemy dodać, wybieramy, tak. Możemy też tutaj w projektowaniu i będzie wstaw fragmentator, tutaj też mogę dodać.
Ale zobaczcie, jakie jeszcze są opcje, jeżeli chodzi o fragmentatory. Na to chciałbym zwrócić uwagę. Wybrałem sobie fragmentator nazwy klienta. Zobaczmy, że tutaj mamy 4 kolumny. Definiujemy tutaj w tym miejscu kolumny i możemy wybierać, ile mamy kolumn. Dostosowujemy to oczywiście do wielkości ekranu, tak aby te dane były czytelne. Ale zwrócę Wam uwagę jeszcze na jedną rzecz, na ukrywanie elementów bez danych. Zobaczcie. Tutaj akurat mam specjalnie fragmentatory, tak nietypowo wybrałem, żeby to było widać. Mam miasto, nazwę. I teraz jeżeli wybiorę klienta, to zobaczcie, co się stało. Tutaj Kielce są takie podkreślone na ciemny kolor, a reszta takie jasno, blade. Co to oznacza, że no bo dana hurtownia występuje tylko w jednym mieście. W takim układzie dobrą opcją jest ustawienie. Przechodzimy tutaj, czyli prawy przycisk na fragmentatorze, ustawienia fragmentatora tutaj i kliknijmy tą opcję ukryj elementy bez danych. I wtedy zobaczcie, że tutaj pojawia nam się tylko jedno miasto. I dla czytelności danych polecam stosować tą opcję wyłączanie tutaj elementów bez danych. Idziemy dalej. Oś czasu, analogiczna rzecz. Oś czasu służy do tego, aby filtrować według czasu, ale uwaga, oś czasu możemy dodawać tylko i wyłącznie do kolumn, które zawierają daty, czyli w tym momencie, dlatego właśnie tak istotne jest, mówiłem o tym, żeby w kolumnie dotyczącej okresów stosować daty, tak jak tutaj mam taką kolumnę datę. I teraz zobaczmy, jak to dodajemy, czyli jeżeli stanę na tabeli, mogę tutaj, a na projektowanie, nie, w analizie danej mogę wstaw oś czasu. I teraz pojawiają mi się tylko te kolumny, które mają datę. Ja może skasuję tutaj, pokażę w ogóle od podstaw, jak to dodajemy, czyli wstaw, albo tutaj robię wstaw, oś czasu, data. Standardowo zawsze następuje automatyczne grupowanie w miesiące. I to jest bardzo fajna rzecz, mogę sobie to zmniejszyć. I teraz jest bardzo fajna, szybka metoda, żeby osiągnąć rok. Jak to robimy? Fragmentator normalnie możemy kopiować, czyli tak jak tutaj on jest teraz zaznaczony, robię Ctrl-C i Ctrl-V, wklejam. I teraz tutaj zamieniam sobie na przykład na lata. I teraz zobaczcie, automatycznie mam fajne dwa fragmentatory na lata, tak? A mogę sobie wybierać też miesiące. <laughs> Tutaj zobaczcie, wtedy na grafice roku pojawia się kawałek tak jakby tego roku. Ale jeżeli z powrotem kliknę, to wybierane są tutaj, zobaczcie, miesiące 2017. Jeżeli chodzi o wybór tutaj miesięcy, to jednokrotne kliknięcie to jest jeden miesiąc. Mogę, trzymając myszkę, przesuwać, wybierać inną liczbę miesięcy. Tutaj niestety nie można wybrać zakresów nieprzylegających do siebie, czyli tylko i wyłącznie ciągły zakres danych. Także kopiowanie fragmentatora to jest taka bardzo fajna, bardzo wygodna rzecz. Polecam, można szybko tutaj ustawiać. Tak przy okazji jeszcze fragmentatorów, to gdybyście mieli taką sytuację, że na przykład kolumny poszerzacie, zobaczcie, że teraz te fragmentatory najechały na siebie.
Można to zmienić, polecam to zrobić. Klikamy prawy przycisk, rozmiar i właściwości. Wchodzimy we właściwości i wybierzmy trzecią opcję. Nie przenoś ani nie zmieniaj rozmiaru z komórkami. Jeżeli coś takiego tutaj zrobimy, to nic się nie stanie. Teraz, żeby nie robić tego samego tutaj, prawdopodobnie nie, tutaj nie zadziała, ale jeżeli zrobimy jeszcze raz, możemy szybkie formatowanie zrobić też z klawiszem Ctrl 1 automatycznie. I teraz jeżeli kliknę drugi fragmentator, to od razu zaznaczam tutaj. Także bardzo szybko metoda zmiany właśnie tutaj układu. To tyle, jeżeli chodzi o oś czasu, ale uwaga, bardzo zobaczcie, co się stanie, gdybym nagle tutaj w bazie wpisał sobie tutaj na przykład czerwiec. Ok, wpisałem datę, czerwiec i to jest słowo. I teraz jestem sobie tutaj w osi czasu, odświeżam. Zobaczcie, co się stało? Moje fragmentatory, oś czasu zniknęły. Nie ma ich. Dlatego uważajcie, żeby nigdy nie dokonać tutaj zmiany. I to najgorsze jest to, że ta oś czasu znika i potem nawet jak poprawimy, to one <laughs> same nie przywrócą. Ponownie trzeba będzie te osi czasu założyć. Jedziemy jeszcze dalej. Ostatnie punkty są związane z sortowaniem danych. Bardziej już tutaj dotkniemy bardziej kwestii analityki danych. Zobaczcie, co my tutaj widzimy. No tak, tu mamy datę, więc ja może sobie tutaj zgrupuję tak, żebym miał na przykład... Aha, no właśnie, zobaczcie, co się stało. Zgrupowanie nie jest możliwe. Dlaczego? No to dobrze, dlatego, że tutaj mam czerwiec, więc ja jeszcze raz tutaj, tu był czerwiec, więc ja sobie napiszę, powiedzmy, że to był 1 styczeń 17. Dobra, tak to zostawimy. I teraz wrócimy tutaj do zgrupowania. Teraz odświeżę. OK, teraz będę mógł zgrupować. Czyli grupuj, mogę sobie to zrobić miesiące i lata. No i OK, wszystko tutaj fajnie działa. I zobaczcie, czy takie dane są czytelne? Nie do końca. To znaczy, o ile liczby mamy fajnie tutaj sortowane, to główną zasadą w analityce jest to, żeby te raporty coś nam mówiły. To, co ja standardowo stosuję właśnie w takich raportach sprzedażowych, to stosuję sortowanie. Czyli biorę sobie na przykład Lublin, bo to trzeba zrobić odrębnie na poszczególnych kolumnach. Prawy przycisk, sortuj i wybieram więcej opcji sortowania. Przechodzę do malejąco i nie według miasta, tylko sumy ze sprzedaży. OK. I teraz będę miał posortowane, zobaczcie, Lublin jest największy, tutaj poszerzę tą kolumnę, 1 400 000, potem mamy Kielce 857. Aha, bo to akurat tylko region Lublin sobie wybrałem.
Lublin, widzicie, Kraków, automatycznie będzie sortowany, ale to samo trzeba zrobić tutaj, czyli stajemy tutaj na nazwie klienta, prawy przycisk, sortuj, więcej opcji sortowania, malejąco według sumy ze sprzedaży, OK. I teraz zobaczmy, tutaj mam bardzo ładnie posortowane. W ten sposób od razu widzimy hierarchię, ranking klientów od największych do najmniejszych. Także sortowanie warto stosować. I jeszcze jedną rzecz na koniec. Zwrócę uwagę, trendy czasowe. O co tutaj chodzi? To dotyczy przede wszystkim raportów, w których chcemy analizować coś, jakieś zjawiska w okresie czasu. Zobaczmy, jeżeli analizujemy, mamy wszystkie dane, no to wszystko fajnie wygląda, mam styczeń, luty, marzec i tak dalej. Mam wszystkie 12 miesięcy. Ale zobaczcie, że mamy taki miesiąc jak na przykład, dobra, tutaj czerwiec, dobry przykład. W czerwcu Delikatesy Centrum, sklep numer 1 nie posiadały sprzedaży. I teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli kliknę, wybiorę sobie tego klienta. Wtedy pojawiają się tylko i wyłącznie te miesiące, w których była sprzedaż. No i oczywiście nie jest to nieprawda, natomiast to bardzo rozbija logikę analizowania, ponieważ ja nie widzę, nie wyłapię tutaj szybko, że w czerwcu nie było sprzedaży, a to jest tak naprawdę kluczowa informacja. Co to robimy? Stajemy na okresie, na styczniu, idziemy do opcji, nie do opcji tabeli, tylko ustawienia pól. Tak? Przechodzimy tutaj do karty układ i drukowanie i tutaj robimy pokaż elementy bez danych. I teraz zobaczcie, pojawią się te miesiące czerwiec pusty i grudzień. I teraz nieważne, którego klienta wybierzemy, zawsze widzimy dokładnie ten sam odcinek czasu i wszystkie miesiące. I to jest jedna z kluczowych rzeczy, którą należy stosować we wszelkiego typu raportach sprzedażowych. No i w ten sposób już możemy szybko analizować. Od razu widać, gdzie są luki, tutaj tego typu. Tak przy okazji, jeżeli mamy puste wartości, to możemy zrobić sobie, możemy je zamienić, czyli opcję tabeli przestawnej i możemy zrobić, że dla pustych komórek pokaż na przykład, na przykład 3 kreseczki albo 5 kreseczek, tak? O i będzie coś takiego, tak? Także w ten sposób możemy to tutaj znakować. Możemy też wstawić na przykład 0 i zobaczmy na przykład pokaż listę pól, znaczy nie, opcję tabeli też przestawnej i moglibyśmy sobie też wstawić 0, ok? I wtedy będziemy widzieli 0. Kiedy czasami warto, słuchajcie, to stosować? Wtedy, kiedy na przykład ta pierwsza nazwa jest bardzo długa i ona zachodzi nam na tabelę przestawną i wchodzi na pole wartości, to wtedy jak zastosujemy 0, no to 0 nam wyeliminuje. Ale idąc dalej, ktoś powie, no ok, ale 0 to tak mi trochę zamydla ten raport, to można jeszcze zrobić kolejny trik na triku, czyli pliki, plik, opcje zaawansowane i gdzieś tutaj na dole będzie Pokaz 0 w komórkach o zerowej wartości. Jeżeli to wyłączymy, to de facto jest 0 tutaj. Jak wejdziecie w tę komórkę, to tutaj widać, ale ono nie jest niewidoczne. Także tym trikiem na triku zakończę dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że dzisiaj znalazłeś kilka ciekawych informacji, które pozwolą Ci lepiej, szybciej, skuteczniej pracować z Excelem. Taką mam nadzieję. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, będę wdzięczny za komentarze, za lajka. Dzięki temu ten materiał, ten film dotrze do większej liczby użytkowników. Także dzięki za dzisiaj. Oczywiście zapraszam, jak w każdy wtorek, na spotkania w ExcelCoffeeRoom. Spotykamy się na platformie Microsoft Teams o godzinie 10, 15, 20 minut. No i tam wtedy odpowiadam na różne pytania związane z Excelem. Ten najbliższy właśnie będzie poświęcony tabelom przestawnym. Dzięki za dzisiaj i zapraszam na kolejne odcinki.